Pokażę Ci, jak podaję tak arbuza na stół. Moi goście zawsze są zachwyceni. Należy wziąć długi i ostry nóż. Przekrój owoc na pół. Następnie odetnij końcówki z każdej połówki arbuza. Arbuz to mój ulubiony owoc na ciepłe dni. Teraz obierz arbuza, odcinając zieloną część, tak jak na filmie. Arbuz w ponad dziewięćdziesięciu procentach składa się z wody. Jest bogaty w aminokwasy i przeciwutleniacze, dlatego te orzeźwiające i soczyste owoce są niezastąpione podczas letnich upałów. Tak przygotowanego arbuza pokrój w kawałki, tak jak zazwyczaj kroimy tort. Przełóż na talerz i pokrojone kawałki rozchyl na boki, tworząc przy tym piękny owocowy okrąg. Do jego środka włóż kieliszek. Następnie weź dwie pomarańcze, pokrój je na ćwiartki. Ponacinaj przy jednej z końcówek, to ułatwi przymocowanie ich do kieliszka. Resztę pomarańczy rozłóż przy arbuzie, tak jak robię to ja. Ostatni krok to wsypanie do kieliszka malin lub borówek. Tutaj wybór należy do ciebie. Ja wybrałam borówki. Taka owocowa kompozycja sprawdzi się idealnie na letnie dni, a twoi goście będą zachwyceni. Możesz postawić na stole i częstować gości.